Dzień dobry moje drogie barany. Dziś chciałam zmieścić przesłanie dla Was na nadchodzący miesiąc, marzec dwa tysiące dwudziestego roku. Zobaczmy, co dobrego, czym Was miesiąc zaskoczy, jakie niespodzianki będzie niósł, może kontynuacja jakichś zdarzeń z tego roku. Także moje drogie barany, no tutaj powiem, takie malkontentstwo się pokazuje w kartach. Ja inaczej tego nie widzę. Może miałyście plany jakiegoś wyjazdu, jakiejś podróży, zmiany dosłownie. Zmiany na, na lepsze oczywiście. To nie byłaby zmiana, gdzie miałybyście sobie pogorszyć. Ale wy ciągle jesteście takie niezadowolone. Takie, ach, to nie to, a może będzie coś lepszego. Może zaczekać. Mm. Też mam takie podejście do, ktoś Wam coś zaoferuje, coś dobrego, naprawdę coś fajnego. Jakąś współpracę, ale wy powiecie, eh, nie, to jednak mm, to się nie opłaci, to nie warto. Takie mam troszeczkę w tym marcu, moje drogie barany, kręcenie się w miejscu. Jeśli chodzi o pracę, wielkich zmian nie mam, chociaż tutaj jest karta gwiazdy yy, przy karcie pieniędzy, czyli takiego no szczęścia, fuksa, łutu, łut szczęścia. Yy, Ale wy jakby się na to nie zdecydujecie, mam trwanie przy tym, co znacie, czyli takim yy, powolnym wykuwaniu swojego losu, trwanie przy tej pracy, którą macie. Moim zdaniem nie zdecydujecie się na zmianę. I co jeszcze? Tutaj mam pod koniec marca zaproszenie dla Was, zaproszenie od takiego stanowczego, konkretnego mężczyzny na ucztę jakąś. Czyli może jakieś spotkanie biznesowe, bo raczej ślubu to nie zwiastuje, ale co może ważne, istotne, że to osoba, z którą długo nie miałyście kontaktu. Czyli to zaproszenie może być taką trochę niespodzianką. Yy, niespodzianką dla Was, yy, ale sprawi Wam też dużo radości, przyniesie Wam dużo radości. Także moje drogie barany, trochę mniej takiego właśnie malkontentstwa, a trochę więcej radości życia. I tego ja Wam życzę w tym nadchodzącym miesiącu. Dziękuję za oglądanie i zapraszam do kolejnych filmów.